Dobry, dobry. Tutaj mamy takie coś z podnóżek, nie?
No, za mało chyba na podnóżek.
No co to będzie? No ja bym powiedział, że jakiś podnóżek.
Ciekawe.
No bo tak to nie wiem, no i tutaj jeszcze krzesło. Może do tego krzesła to jest. Nie wiem, ale ciekawa rzecz.
Nie no, krzesło to
Niepasujące, nie?
nie to.
No tutaj masz taki ładny styl zrobione, te nóżki.
Strasznie ciężkie to.
Tak? No i tutaj sobie jakby taka skóra była. No.
Bierzemy to.
Nie wiem. <laughs> No faktycznie ciężkie. Dobra, zobaczmy, tutaj nie ma żadnych dzikich lokatorów. No i widać pod tym widzisz, tutaj starych tych. To jest twarde normalnie.
Sezon remontowy w pełni. <clears throat> Ech. Co, masz tam coś ciekawego?
Nie wiem, tam jest aż na drugą stronę.
Bo ja stąd spadnę z tej skarpy.
To nie spadaj.
O matko, same płyty wiórowe. Jakieś drzwi. Tu coś jest? Tu nie, tu jest wata. Okej. Czyli chyba nic.
Co my tutaj mamy? Tułowice? Tak, tułowice. Całkiem ładny wzór. Ale chyba już mamy takich sporo. A te? Zobaczmy, może będzie jakieś inne. Też tułowice. Tak, też tułowice. Czy takie na zupę czego? Wałbrzych. I to chyba wszystkie Wałbrzycha. Słoik. I chyba tyle.
Książki. Ciekawe.
O! Angelika. Wiedźmin. Wiedźmin. Sezon burz. Nie orientuję się, która to...
Sapkowski, Wiedźmin.
No mówię ci, że Wiedźmin. Sobie przejrzyj, bo nawet takie dosyć te tytuły.
Myślę, że chce.
Historia pewnego mordercy. Przejrzyj sobie proszę te tytuły.
Mhm. Przy Speedway.
Czyli góry.
No. Ale nie jeździ. Znaczy, być może jeździ, tylko my nie umiemy.
Ja się na tym nie znam.
Ale jest, no. Jest kupa. Jeszcze pokażę od góry, no.
Mhm.
Także porządki kolejny raz są wykonywane. Dobra, patrzymy dalej. Tak dlatego.
No. Pięknie. Przepięknie. I tu gołąbki sobie siedzą, proszę bardzo.
Musimy
Dobra, otwieramy. No proszę, jednak miałam czuja. Cały zestaw szklanek. I kieliszki. Ładno. Okej. Tu obok jeszcze coś takiego.
tutaj wyciągłam.
A to jest leciutkie bardzo.
No, ale ciekawe. To do środka nie ma, więc to są same rozbitki. No, pełno szkła, no.
Rozbitki.
Więc tylko to tak wyciągłam z brzegu, zobaczyć. No.
Ej.
Ale tam te kieliszki?
Tu coś jeszcze z boku. Kieliszki spoko.
No.
Są jeszcze jakieś buty. Co tu jest? Dobra, buty. Ja mam już iść, ale patrzę, że na tym metalowym jeszcze 5 centów, eurocentów. Proszę bardzo. Śmieci, śmieci, śmieci. O, tu są jakieś kasety. I ten na kasety, o. Proszę bardzo.
Co jest? Coś jest? Jezu, co to jest? <laughs> Dobra, to jest taki duży słoik czegoś. Się wystraszyłam. Okej. To jest ciekawe. To.
Już.
Czy nic nie ma? Tu też nie.
Mirusia, biednego, biednego, małego.
To jest jakiś plastik, nie? To kolorowa?
Co? To?
Nie, to. A miseczka.
To to? Mogę ci to?
Jest Silesia.
No.
Czyli Bogucice. Z tego, co mi wiadomo.
Tak. Mhm.
Aczkolwiek nie wiem.
Czoknięty. To z Jacobsa.
O, tu są jakieś figurki. A, bałwanek.
Mhm. China. Poprzebaj sobie, patrz tam do jeszcze.
No, a to jest plastik.
Nie lubię
Która śmieci, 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 śmieci. Śmieci.
O. Nie wiem, czy to dojrzysz. Tam pisanki ładne.
No, są, ale to raczej takie nie drewniane, nie nic, tylko wydmuszki.
No. Ale trudno.
O! Wygramy?
Walnięta niestety.
Co?
Walnięta. Malowanie tego słowa tam.
No, widzę tutaj.
Coś chciało być gwiazdą rocka.
No, to takie dziecięce jest. Łomatko.
Jesteśmy sobie na śmietniczkach. Tak jest tylko nas przykład naszą uwagę. Stare opakowanie. A tutaj mamy jakiś talerzyk. Uuu.
Pachnięty. Zobaczymy, kto namalował. Fajans. No tutaj ugryziony. Ale kurczę, ładny wzór ma. Nie?
No,
No, my mamy to talerzyk, zobaczymy co jeszcze. Tutaj weszliśmy i pierwsze co widzę. Kuweta. Chyba to jest kuweta. Ale wielka. Ogromna. Jakiegoś dużego kota. Nie potrzebujemy aż takiej dużej. Ale wrzucimy na śmieciarkę. Może ktoś potrzebuje, bo no, chyba największa kuweta, jaką widziałam. Tutaj wchodzimy. I co my tutaj mamy? Śmieci kupę. A tu rowerek. Deska. O, kosz obalony. Tutaj pewnie gruz? Tak. Tu będzie gruz. No, to tyle. Tutaj z brzegu w sumie Monopoly było. Plansza jest. Pionków nie ma, ale i kart nie ma, nie? A nawet jakieś tam pozostałości. Dobra, tutaj co mamy? Pozostałości jakiegoś wielkiego takiego stołu rozsuwanego. I śmieci. Dużo, dużo śmieci. Wszędzie. Op. No.
Nie, nie ma co pokazać.
Nie ma co pokazać, <laughs> tak, oprócz stołu. No. A co my tutaj mamy? Ej, ładne jest. To jeszcze tutaj śmietniczek zrobił, ale tak tutaj. I ładna lampa stojąca.
Tylko nie ma kabla.
Wybierz sobie jakiś kabel. Tutaj widać, że czyjaś kabelkownia poszła do kosza. O. Nigdy nie wiadomo, kiedy się może sprzedać, proszę bardzo. Można sobie dorobić. No, jakieś zabawki. Wszędzie, wszędzie coś, ale nic, co by nas jakoś mocno satysfakcjonowało. Tu też chyba nic ciekawego. Czajnik. A przy niedzieli. A? Co to?
To coś jest w sumie.
Ładne.
To jest plastikowe. O, pęknięte to.
Mhm, a to co drugie? No takie ładne, szczerze, całkiem ładny zestaw, taki w stylu takim japońskim.
Już winogronka widzę. Też jest pęknięte, patrz.
Uuu.
Rozwalone.
Ale wzór bardzo ładny. No. Tutaj mamy czyjeś impresję twórczą. Krzesełko, torebka. Louis Vuitton. O, taka.
Nie podróbka, ale jest. A tutaj jeszcze z boku Michel Kors, też podróbka, ale jest. Mamy talerze. Chodzi, proszę, kuchnie współczesne. No same współczesne są. Kajowskie jakieś takie, no mocno zjechane. Coś tutaj?
Torebka.
O. To już jest szkło i torebka. I chyba tyle. Miseczka umywana. Dekupaż. Kolejny stół. O, Pokémon, nawet dwa. Jeszcze jakiś fotel zdemontowany. I co? Nic chyba więcej. Zobaczysz do środka. O, mamy kolejne. Co tu mamy? Kapitol, puzzle. Jakieś takie rzeczy, śmieci, śmieci. Jakaś wielka torba. Jakiś kubek świecący. Tak, lodówka. Tak pokazujemy wam, że czasami się po prostu idzie, idzie i nic ciekawego nie ma. A tu mamy przykład marnowania, o kurde, żywności. To tak mówicie, że chleb, że wszystko, a proszę bardzo. Taki przykład, co się dzieje z żywnością. To chyba Lidl bodajże, albo Biedronka. No. Więc wracając, czasami się idzie, idzie, ładna pogoda, przejdźmy się. No, nie ma totalnie nic, co by się mogło sobie zabrać. No. Transporter, ta kuweta i kubek jest wrzucony na śmieciarkę. Może akurat coś się komuś sprzeda. Zobaczmy jeszcze do środka. Mam jakieś zabawki. Całkiem śmieszna ta komoda. No. A tutaj jeszcze do tego półeczka. Tak sobie stała poza. Ale to chyba tyle. Bo tak kątem oka widziałam. No. Tak sobie stało. A tutaj mamy ekspres Saeco. Kubeczkiem. Myślisz, że działa?
Nie.
A weźmiemy go sprawdzić. Ciekawa jestem, nie? Czy ludzie wyrzucają aż tak po prostu popsute? Tutaj niby coś ma, ale jakieś brakuje części. Ale kurczę, nie wiem, pomyślimy, czy nam się chce z tym iść kawałek, czy nie.
Tu widzę, że książki. Kronika getta warszawskiego. O, kosmetyka wczoraj i dziś. To bym sobie wzięła chętnie. Czy to typowo? O moje rozmarynie. To jest śpiewnik? Pokaż to. Tak. Żołnierska nuta, śpiewnik. Którego to roku? 88. Porządek. No, co to jest? Co to może być ciekawe? Historyczne trochę. To jest gościniec babieża, to. To też możemy chyba wziąć. No, coś tu jeszcze patrzyłaś? No i chyba tyle tutaj na zewnątrz było tutaj. Nawet blacha. No i książki są. Zabrałam go, żeby się pobawić, <laughs> czy działa, czy nie. Rozkręciłam, ale nie ma tutaj tego dozownika i po prostu wywala cały czas błąd. Tutaj się udało go uruchomić, przecież się przeliczony, no ale jak się chce tak, no to brak. A nie mam czego poczuć, żeby sprawdzić, czy działa, więc najwyżej może ustawię go na śmieciarkę. Może ktoś sobie go na części weźmie. Taka aktualizacja na koniec.